Cześć! Parafrazując słowa polskiego psychologa, strach czyni człowieka czujnym i uważnym. Ale u nas pełen luz. Cześć Konrad.
Cześć Michał.
Temperatura wzrasta z każdym odcinkiem. Ostatnio było o czujniku deszczu, dzisiaj o czujniku temperatury.
Pokażemy, jak podłączyć czujnik temperatury do siłownika, aby automatycznie po przekroczeniu jakiegoś progu temperatury siłownik zadziałał. Po co? No po to na przykład, żeby w przemyśle zapewnić bezpieczeństwo jakiemuś procesowi. Coś się przegrzewa, temperatura rośnie, siłownik otwiera klapę powietrzną, jakiś właz, jakieś okno, proces się ochładza. W domu, aby utrzymać optymalną temperaturę i na przykład wilgotność powietrza. W rolnictwie na przykład, jeżeli otwieramy okno w szklarni, przekracza się temperatura, wilgotność, otwiera się, zamyka, kiedy osiągnie poziom optymalny. I jeden z naszych klientów podał ciekawy przykład, na przykład w piekarni. Kiedy rośnie temperatura przy pracy, okno ma się automatycznie otworzyć, a kiedy temperatura osiągnie poziom optymalny, okno się zamyka. Pokażemy, jak podłączyć takie sterowanie.
Do tego przykładu posłuży nam już sprawdzony model okna z zamontowanym siłownikiem. Zapraszamy do obejrzenia.
Dzisiaj będzie nam potrzebny to, co ostatnio, zasilacz 12V, przekaźnik w podstawce, na wyjściu dwa styki zwierno-rozwierne, po to, aby podłączyć mostek H, tak jak na schemacie i tak jak to było pokazane na ostatnim filmie. Cewka 12 V, wejściowe napięcie zasilania, które poda nam czujnik temperatury w zależności od stanu, czy temperatura jest przekroczona, czy nie. To jest czujnik temperatury, to jest termostat, do tego śrubokręt, przewody i koszt takiego układu to jest około 50 zł zasilacz. Razem przekaźnik z podstawką też do 50 zł. Termostat, tudzież czujnik temperatury lekko ponad 100 zł. Całość powinna kosztować około 200 zł, do tego obudowa 50 zł, 250 zł, coś koło tego. Sprawdźmy, jak to się podłącza. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu, w którym byliśmy w połowie ostatniego filmiku, czyli podłączony jest mostek H poprzez dwa plusy i dwa minusy, zasilanie zasilacza 230 V, wyjście cewki przekaźnika. Przyłączamy w tej chwili sterownik temperatury. Przyłączamy go w odpowiedni sposób, aby wyprowadzenia były w tym miejscu, łatwiej nam będzie robić sprzężenia do zasilacza. Czujnik spróbujemy przeprowadzić na zewnątrz obudowy od razu, aby nam nie przeszkadzał w tym podłączaniu. Upewniamy się, że napięcie wysokie jest odłączone i zaczniemy od zasilania układu. Przewody zasilające, które podbierzemy z zasilacza bezpośrednio. Tym razem czujnik mamy zasilany na 230 V. Zatem podbierzemy z wejścia zasilacza.
Podłączone mamy zasilanie termostatu 230 V. I teraz, oczywiście odłączone napięcie. I teraz spróbujemy podebrać minus, czyli masę z wyjścia zasilacza. Ona będzie podawana dalej przez wyjście termostatu, aby uaktywnić przekaźnik i włączyć mostek H, zmienić jego stan. Podajemy według instrukcji na to wejście. A tutaj mamy cewkę, którą należy zasilić właśnie plusem i podać masę. Według instrukcji wyjście przekaźnika jest na wyjściu 13, czyli dokładnie tym, i 10, czyli dokładnie tym. Te dwa przewody zewrą się, będą zwarte w środku przekaźniku, jeśli nastąpi przekroczenie pewnej temperatury. I plus na stałe możemy podpiąć do zasilacza. Wtedy układ powinien działać. Na schemacie jest to dokładnie wyjaśnione, dlaczego w ten sposób podłączamy. Tak to wygląda. Pozostaje przyłączyć siłownik do tych wyjść i sprawdzić, jak działa.
Ok, montaż mamy zakończony, zasilanie podłączone, czujnik temperatury ustawiliśmy na 27 stopni i zobaczmy, jak to wygląda.
Błyskawicznie wzrosła temperatura, 27 przekroczone. W tym momencie siłownik wystartował.
Mega.
<laughs> Mi też się podoba. I ochładzamy gwałtownie, tak? 28, nie, sorry, 40 parę było. Ja tu dokładnie nie widzę.
Trochę przyspieszymy ten proces.
Przyspieszone opadanie temperatury. Tak jest, 27 spadło, okno się zamyka. Czyli co? Działa.
No, jak najbardziej.
Kwestie bezpieczeństwa. Prośba, pamiętajmy zawsze, odłączony układ, najlepiej w dwóch miejscach, kiedy coś podłączamy, rękawice ochronne w przemyśle, jak działamy. Zasada ograniczonego zaufania do samego siebie tutaj się sprawdza. Możemy o czymś zapomnieć, zapatrzyć się, skoncentrować się na czymś innym. Napięcie musi być odłączone. Sytuacje nietypowe to jest przeszkoda na drodze okna. Michał podgrzał? <laughs> Znowu podgrzał, 27 przekroczone, okno się otworzyło.
No i
Czyli działa, działa, nie ma ściemy. <laughs>
<laughs> mówiłem, że temperatura wzrasta z każdym odcinkiem.
Tak.
<laughs>
Sytuacja nietypowa to jest przeszkoda na drodze okna. Jakaś nieruchoma albo nawet ręka człowieka. Musimy to przewidzieć, czyli wstawiamy szeregowo w obwód siłownika bezpiecznik. Po przekroczeniu pewnej wartości prądu adekwatnej do siłownika bezpiecznik przerywa obwód albo układ elektroniczny z regulacją czułości. Są takie dostępne. Jeśli nie ma dostępu i możliwości, na przykład okno dachowe, możemy sprawę pominąć i zastosować taki prosty układ jak tutaj na stole.
Na wszystko znajdziemy rozwiązanie. <laughs>
To by było chyba na tyle w tym odcinku.
Okej, subskrypcje, lajki, jak najbardziej komentarze? Oczywiście.
Dajcie, jeśli macie jakieś ciekawe spostrzeżenia albo pomysły. Postaramy się sprostać zadaniu. W następnych odcinkach trochę
Może nie mówmy co w następnych odcinkach.
niespodzianka, albo jak ktoś coś ciekawego zasugeruje, to spróbujemy. Tymczasem trzymajcie się. Dziękujemy za oglądanie.
Do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia.